Oglądacie 77 TV. Tylko najlepsze, najciekawsze i najmocniejsze filmiki, jakie możecie zobaczyć. A dziś zajmujemy się wydarzeniami, które wstrząsnęły światem. Przed wami jeszcze zniszczenie muru berlińskiego, akty terrorystyczne, operacje militarne.
Wszystko, co zbudowałem, zawdzięczam sile moich rąk. Zrób to sam.
Od soboty w Lidlu. Szlifierka kątowa tylko 99 zł. Dalmierz laserowy lub narzędzie pomiarowe jedynie 69 zł. Akumulatorowa wiertarko-wkrętarka z serii Parkside Performance tylko 199 zł. Dla takich oszczędności zakupy robię w Lidlu.
W filmie wystąpili Martyna Dębicka, Ameryka Filmu.
Znowu bym coś zjadł.
Oglądamy, przekąszamy. Eksplozja smaku. Tarczyński kabanosy nadziane.
Odkrywaj świat zawsze świeżych ziaren z nowym ekspresem Rivelia i dwoma wymiennymi pojemnikami na różne gatunki kawy. Nowa Rivelia z 3-letnią gwarancją od DeLonghi. Zmieniaj ziarna kawy tak, jak lubisz.
Perfetto.
Kolejne zaparcie. Kolejna tabletka. Nie idź w zaparte. Zaparz Ksennę i poznaj teraz jej siłę działania. To lek z maksymalną dawką substancji czynnej. Działa jak tabletka, ale jest w przyjemnej formie do zaparzania. Wystarczy jedna saszetka, by uwalniać się od zaparcia. I od tabletek.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ksenna. Szkoda czasu na zaparcie.
Każde pranie niszczy Twoje ubranie. By to powstrzymać, stworzono Woolite Keratin Therapy. Z aktywną formułą, która tworzy barierę powstrzymującą niszczące siły tarcia. Woolite Keratin Therapy. Czyste pranie bez zniszczeń. Chronić przed dziećmi.
Weź pierwszą pożyczkę i oddaj tyle, ile pożyczyłeś. Pożyczasz 4000 i oddajesz też 4000. Z Vivigo masz pieniądze pod ręką. RRSO 0%. Całkowity koszt pożyczki 0 zł.
Eksperci Nurofen wiedzą, jak bardzo nagły ból może przeszkadzać w trakcie pracowitego dnia. Sięgnij po najszybszą kapsułkę Nurofen, która wchłania się 3 razy szybciej niż tabletka i działa do 8 godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nurofen Express Forte. 3 razy szybsze wchłanianie.
Podwórko pustoszało.
O jasne, że pamiętam.
To są bardzo fajne wspomnienia.
Zawsze po oglądaniu tego serialu w naszej dobie była biesiada.
Tak się wciągnęła w ten serial, że spaliła czajnik.
Wspominamy, wzruszamy i na pewno zrobimy wielkie wrażenie. Nowy program Złote czasy telewizji. W każdą sobotę o 18:00. Tylko i wyłącznie na Antena HD.
Skażesz jedno dziecko na śmierć. Chyba tak. Ciśnienie 60/20.
Genialny.
Chory mózg ma używanie znęca się nad nim.
Bezczelny.
Żałosne.
Geniusz.
Jest dobrym człowiekiem. Jest dobrym lekarzem.
Doktor House. Kultowy serial teraz tylko u nas. Od poniedziałku do czwartku od 17:00. Po dwa odcinki. Nowość na Antena HD.
Cieknące nosy same nie wyschną.
Antena HD. Telewizja dostępna jest w całej Polsce.
Lidlowy przegląd cenowy.
Takie są fakty. W Lidlu koszyk 15 produktów nabiałowych był tańszy niż w Biedronce.
Potwierdzają to zakupy w obu dyskontach.
Ceny były niższe w Lidlu. Za koszyk 15 przykładowych produktów nabiałowych dostępnych w Lidlu i Biedronce, w Lidlu zapłaciliśmy aż o 17 zł mniej.
Są oszczędności. Czarno na białym.
Bo koszyk 15 przykładowych produktów nabiałowych w Lidlu był tańszy niż w Biedronce. Szczegóły na lidl.pl/koszyk Lidla.
Kupuj taniej w Media Expert. Teraz smartfony, smartwatche, komputery gamingowe, mopy parowe, airfryery w super niskich cenach. Sprawdź też oferty w aplikacji Media Expert.
Bo w Media Expert taniej masz. Każde pranie niszczy twoje ubranie. By to powstrzymać, stworzono Woolite Keratin Therapy z aktywną formułą, która tworzy barierę powstrzymującą niszczące siły tarcia. Woolite Keratin Therapy. Czyste pranie bez zniszczeń.
Redukuj. Redukuj!
Po zewnętrznej!
Znowu bym coś zjadł.
Gramy, przekąszamy i redukujemy tłuszcz w nowych kabanosach Tarczyński.
Bycie rodzicem to ciągłe decyzje. Co dać maluszkowi, gdy radosne chce, zmienia się w nie. Rodzice, jesteśmy z wami. Różnorodne posiłki z wyselekcjonowanych składników. To, czego maluszki potrzebują, gdy rosną. Gerber.
Eksperci Nurofen wiedzą, jak bardzo nagły ból może przeszkadzać w trakcie pracowitego dnia. Sięgnij po najszybszą kapsułkę Nurofen, która wchłania się 3 razy szybciej niż tabletka i działa do 8 godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nurofen Express Forte. 3 razy szybsze wchłanianie.
Misja drugi za pół ceny. Teraz w Carrefourze tydzień promocji, drugi produkt 50% taniej. Na przykład serki Almette w promocji, drugi produkt 50% taniej. I czekolady Milka, druga 50% taniej. 12,75 za sztukę przy zakupie dwóch. Oraz wszystkie produkty Wege w promocji, drugi 50% taniej z aplikacją, kartą seniora lub zarejestrowaną kartą Payback. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
A wiecie, dlaczego księżniczki są zawsze uśmiechnięte? Bo mają pyszne kanapki z serem. I rycerzy, którzy potrafią je uratować. Nadaję ci tytuł Ser Hochlanda. To jest świetne, a to jest pyszne.
Pyszne sery Hochland wywołują uśmiech u każdego. Hochland to jest pyszne.
Podaj mi proszę ser. Ser.
Witamy po przerwie. W 77 TV dziś zajmujemy się wydarzeniami, które wstrząsnęły.